E-kurs naturalnego planowania rodziny według metody profesora Retzera. Odcinek pierwszy. Dla par odkładających poczęcie. Fascynująca natura płodności. Jak to ugryźć? Zbudowanie szczęśliwego związku to coś, co większość z nas ma w planach. Wkładamy więc wiele energii w to, żeby znaleźć odpowiedniego partnera. A kiedy już na niego trafimy, często mamy wrażenie, że tylko z nim mogło połączyć nas przeznaczenie. Czy wiesz, że natura wymyśliła sposób, który bezbłędnie złączy ze sobą pasujących do siebie partnerów, nawet jeśli nie spędzają wiele czasu przed lustrem, żeby udoskonalić swój wizerunek? Sposób ten związany jest z zapachem, który stanowi nośnik informacji, jak bardzo jesteśmy podobni do siebie genetycznie. Dzięki temu mechanizmowi osoby zbyt podobne będą wydawać się sobie nieatrakcyjne, a wszystko to dla zdrowia ich przyszłego potomstwa. Żeby jednak ten mechanizm zadziałał, nie powinno się naturze przeszkadzać, używając hormonalnej antykoncepcji, która zakłóca odbiór naturalnych sygnałów płodności. Dobrze wiedzieć, że ilekroć pomyślisz lub użyjesz określenia atrakcyjna, sexy, kobieca, zmysłowa, pociągający, gorący, ciacho, męski, twój organizm powiedziałby płodność. Chcemy Ci o tej płodności opowiedzieć więcej i pokazać, jak wielki ma ona wpływ na Twój los i zdrowie, a nawet ekologię. Nikt nie ma najmniejszych wątpliwości, że racjonalne odżywianie, utrzymywanie dobrej formy fizycznej, obcowanie z naturą, dbanie o dobrostan poprzez znalezienie metody radzenia sobie ze stresem i spokojny sen to czynniki pozwalające ludziom przez długie lata cieszyć się zdrowiem. Warto jednak zwrócić uwagę, że jest jeszcze jeden ważny czynnik wpływający na dobrostan ludzkiego organizmu. Jest to stan naszej płodności. Poznanie swojej płodności i nauczenie się zarządzania nią zamiast farmaceutycznego lub mechanicznego w nią ingerowania są elementami tej samej całości co regularny ruch i dbanie o urozmaiconą dietę, a mianowicie zdrowego, ekologicznego stylu życia. Dlatego też rekomendujemy Wam zapoznanie się z naturalną metodą rozpoznawania płodności. W końcu płodność to po prostu część nas. Chcemy opowiedzieć Wam historię naukowca, który z miłości do swojej żony zaczął badać mechanizmy płodności, opracowując najskuteczniejszą do dziś metodę rozpoznawania płodności pary. Profesor Józef Retzer, bo o nim mowa, do dziś jest bardzo ceniony w całej Europie za to, co i z jaką starannością opracował. Ten człowiek dał parom, które się kochają i których namiętność jest gorąca, narzędzie do planowania, kiedy i ile chcą mieć dzieci.
Profesor doktor nauk medycznych Józef Recer przez ponad pięćdziesiąt lat zajmował się badaniami nad fizjologią płodności kobiety, a także uczył samodzielnego rozpoznawania i interpretowania objawów płodności i niepłodności występujących w cyklu miesiączkowym. Jak już wspomnieliśmy, inspiracją dla dzieła jego życia była miłość do własnej żony Margarety Recer, która okazała się również wspaniałą towarzyszką pracy naukowej męża. Poszukiwania dokładnej, naturalnej metody planowania rodziny wypłynęły z osobistej potrzeby profesora Recera i jego żony. Ta niezwykle dobrana para pobrała się tuż po drugiej wojnie światowej i planowała stworzyć dużą rodzinę. Jednak po przyjściu na świat ich trzeciego dziecka zaczęli się zastanawiać, jak w sposób skuteczny i etyczny odłożyć w czasie kolejne poczęcia. Rzecz jasna, nie rezygnując z bliskości małżeńskiej i tej ostatniej dostępnej ludziom cząstki raju, jaką jest bliskość małżonków. Nie tylko jednak prywatne plany małżeństwa Recerów miały stać się podstawą opracowania najskuteczniejszej metody planowania poczęcia, lecz również naukowy zapał młodego doktora Recera, który na wiosennych targach medycznych w Wiedniu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku pozyskał termometr dla kobiet wraz z instrukcją termicznej metody monitorowania płodności. Zainspirowany tym faktem, zaproponował żonie pomiar temperatury spoczynkowej zwykłym termometrem rtęciowym, zgodnie z zasadami termicznej metody obserwacji płodności.
Margareta Recer oprócz zmian temperatury zauważyła również charakterystyczną wydzielinę śluzową poprzedzającą wzrost temperatury i powiedziała o tym mężowi. Ta niezwykła współpraca małżonków w tak delikatnej i intymnej materii przyniosła światu doskonały sposób rozpoznawania płodności, bo doktor Recer doszedł do wniosku, że jeśli jego żona samodzielnie potrafiła zaobserwować objawy płodności, to tym bardziej będą w stanie zrobić to kobiety, które otrzymają odpowiednie instrukcje. Aby opracować te instrukcje, doktor Recer przeanalizował całą dostępną literaturę medyczną na ten temat w języku niemieckim, angielskim i francuskim i w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa opracował podstawowe reguły swojej metody. Zaczął też prowadzić kursy dla par małżeńskich oraz wykłady. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku ukazał się pierwszy podręcznik doktora Recera, zawierający praktyczne wskazówki dla małżonków.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku ukazała się publikacja medyczna na temat metody Recera i jej bardzo wysokiej skuteczności, wynoszącej już na tamten moment dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. W następnych latach metoda stale się rozwijała. Powstał więc następny podręcznik przetłumaczony na szesnaście języków.
W Wiedniu natomiast zaczął działać naukowy Instytut Naturalnego Planowania Rodziny I N E R, z którym współpracują organizacje promujące metodę Rötzera w wielu krajach, w tym I N E R Polska. Wszystkie wymienione publikacje i strony internetowe umożliwiają dostęp do najbardziej przystępnej formy narzędzia, które wypracował i stosował praktycznie wraz z żoną profesor Rötzer, czyli do podręcznika metody pod tytułem Sztuka planowania rodziny, a także karty obserwacji cyklu. Profesor Rötzer, jego współpracownicy i następcy przez kilkadziesiąt lat zbierali, analizowali i archiwizowali karty obserwacji cykli, przesyłane przez użytkowniczki metody. Obecnie w archiwum centrali I N E R znajduje się ponad czterysta tysięcy kart. Jest to największa tego typu baza na świecie. Dzięki wręcz genialnym założeniom początkowym i ciągłemu rozwojowi, metoda ma doskonale udokumentowaną bardzo wysoką skuteczność w świadomym poczęciu dzieci. Miarą skuteczności są procenty bądź indeks Pearla, odzwierciedlający liczbę nieplanowanych poczęć przypadających na sto par stosujących daną metodę w ciągu roku. Im niższy Pearl Index, tym metoda ma większą skuteczność. Indeks Pearla w literaturze naukowej przekłada się na procenty, czyli na przykład indeks Pearla zero przecinek dwa daje dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt osiem procent skuteczności w świadomym poczęciu dzieci. W metodzie Rötzera w okresie niepłodności przedowulacyjnej indeks Pearla wynosi od zero przecinek jeden do zero przecinek dziewięć, czyli od dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent skuteczności. Wartość ta zależy od tego, która reguła do wyznaczania dni niepłodności na początku cyklu została zastosowana. W przypadku stosowania antykoncepcji tylko wkładka wewnątrzmaciczna z hormonami ma zbliżoną skuteczność. W okresie niepłodności poowulacyjnej, bezwzględnej, indeks Pearla jest w metodzie profesora Rötzera równy zero. Oznacza to, że wśród osób stosujących tę metodę przez prawie siedemdziesiąt lat jej funkcjonowania nie doszło do ani jednego poczęcia wynikającego ze współżycia w tym okresie przy prawidłowym wyznaczeniu okresu poowulacyjnego. Takiej stuprocentowej skuteczności nie ma żadna metoda antykoncepcyjna. Pewnie niektórzy w tym miejscu zadają sobie pytanie, czy taka skuteczność jest możliwa u wszystkich stosujących metodę Rötzera? Na kongresie International Federation for Family Life Promotion w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Hongkongu doktor Ghosh przedstawia wyniki skuteczności badania metody Rötzera w Indiach. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt obserwowała ona pięćset dwadzieścia pięć par ze slumsów.
Po wcześniejszym, czteromiesięcznym okresie nauki metody objawowo-termicznej ludzie ci stosowali metodę Recera, której metodyka przystosowana została do kształcenia analfabetów. Warunkiem rozpoczęcia nauki była umiejętność liczenia do dziesięciu, niezbędna, aby użytkowniczka mogła odczytać wskazania termometru.
Kobiety miały wysoką motywację, gdyż był to okres przymusowej sterylizacji ich mężów, wprowadzonej przez Indirę Gandhi. Objęte badaniem pary podejmowały współżycie tylko w okresie niepłodności poowulacyjnej. Jak stwierdza raport z przedstawionych badań, liczba poczęć wyniosła zero. W grupie kontrolnej niestosującej żadnych metod planowania było trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent ciąż.
Skoro ludzie ze slumsów potrafili ze stuprocentową skutecznością stosować metodę Recera w celu odłożenia poczęcia, to każdy może to zrobić. Warunkiem jest tylko to, żeby się jej dobrze nauczyć i konsekwentnie stosować.
Nie obawiajcie się, że sobie nie poradzicie. Nie jest to trudniejsze od przygotowywania zbilansowanych posiłków i planowania regularnych pór ich spożywania, które tak często stosujecie, by dbać o sylwetkę.
Wymaga tylko takiej regularności jak zwykłe codzienne poranne mycie zębów, a daje satysfakcję wspólnego odkrywania siebie nawzajem, a przy tym poznawania wspaniałej tajemnicy natury, którą jest płodność pary. Czyni was badaczami na drodze do osiągnięcia celu badawczego, który ma wielkie znaczenie dla waszego zdrowia, przyszłości i pozwala na realizację marzenia o życiu w zgodzie z naturą. Różne są okoliczności, które wpływają na decyzję pary o sprowadzeniu na świat dziecka lub powstrzymywaniu się od tego. Niektórzy muszą po prostu dojrzeć do decyzji o rodzicielstwie. Inni borykają się z poważnymi problemami zdrowotnymi, które powodują na przykład, że zajście w ciążę jest dla nich niemożliwe z powodu zagrożenia życia przyszłego dziecka bądź przyszłej mamy. Dla pierwszych stosowanie metody Recera stwarza możliwość podjęcia decyzji, kiedy zostać rodzicami. Natomiast drugim pozwala na prowadzenie satysfakcjonującego życia intymnego bez konieczności narażania swojego zdrowia.
Powinniście też wiedzieć, że metoda Recera może służyć nie tylko planowaniu rodziny. Wszystkim kobietom prowadzącym obserwacje pozwala ona dbać o zdrowie, a mężczyznom zyskać poczucie wpływu na kwestię planowania przyjścia na świat własnego dziecka. Zapisy obserwacji przebiegu cyklu odzwierciedlają w sposób ciągły stan zdrowia kobiety i mogą być źródłem cennych informacji dla lekarza. Obserwacje objawów płodności pomagają w diagnozowaniu zaburzeń płodności, a często też stanu zdrowia całego organizmu. Z kart odczytać można na przykład problemy z tarczycą. Są też bardzo dobrym narzędziem do monitorowania przebiegu leczenia. Metoda Recera ma opracowane reguły postępowania we wszystkich sytuacjach. Prowadzenie obserwacji cyklu może być z powodzeniem stosowane od okresu dojrzewania do menopauzy, w cyklach regularnych i nieregularnych. Po porodzie, w okresie karmienia piersią, gdy kobieta musi wstawać w nocy do dziecka, po odstawieniu pigułki hormonalnej i po wyjęciu wkładki domacicznej.
Niezależnie od stanu zdrowia. Podczas pracy na zmiany, w okresie premenopauzy. Prowadzenie obserwacji cyklu, a tym samym świadomość własnej płodności na bieżąco, to styl życia.
Światowa Organizacja Zdrowia W H O zaleca upowszechnienie metod rozpoznawania płodności. Do ich zalet należą efektywność zarówno w planowaniu, jak i odkładaniu poczęcia, brak skutków ubocznych, wzrost samoświadomości oraz wiedzy i zaufania do siebie, większe zaangażowanie mężczyzny w planowanie rodziny, pogłębienie się więzi małżeńskiej, brak nakładów finansowych, monitorowanie zdrowia prokreacyjnego, naturalne, niczym niezakłócone współżycie seksualne. Więcej informacji na w w w kropka inner kropka p l oraz inner cycle kropka org. Dołącz do programu DwojeNaturalnie również na Facebooku.